Dziś jesteśmy na targach na warszawskim Służewcu i porównamy sobie, czym się różni nasz n-cross, taki starszy, od nówki sztuki nowego modelu 2025. Mamy ze sobą inspektor Ewę, która bardzo wnikliwie tutaj przepenetruje wszystkie zakamarki. Na pewno coś dziwnego znajdzie, jak zawsze, w każdej marce. No a ja porozmawiam chyba bardziej o funkcjach tej przyczepy.
Idziemy.
Może najpierw zaczniemy z zewnątrz.
Kołpaczki, niewiadowa.
Są kołpaczki, w naszej nie ma kołpaczków fabrycznie. To znaczy nie ma fabrycznie, ale już są, bo zakupiliśmy.
Od wczoraj.
I opony kiedyś Niewiadów dawał te z nośnością 475, a teraz są w wersji Extra Load 530. Czyli mimo że przyczepy mają DMC 1000 plus 530, czyli 1060 plus nacisk na hak, to wiadomo, o co chodzi. Opony produkcji Wanda. Taka piosenka była, Wanda i...
Banda i Wanda i to nie była piosenka, tylko zespół.
Aha. Kolejna różnica z zewnątrz to są listwy do fartucha po rozłożeniu przedsionka. U nas takich listew jeszcze nie ma i nie da się założyć fartucha, a w nowych N-Crossach już są takie listwy. Kratki wentylacyjne, jako że nie ma już lodówek absorpcyjnych, tylko kompresorowych, nie musi być tego przeciągu, to tu jest tylko kratka na górze, wentylacyjna od lodówki, ale pojawiła się tutaj kratka, która wentyluje urządzenia elektryczne zlokalizowane pod kanapą, które sobie też obejrzymy dokładnie, co tam w kabelkach namodzili teraz.
Chodź do bakisty.
O, w bakiście jakiś towar.
Gadżety.
Gadżety. Tu jest teraz taka uszczelka z takim kołnierzem. My fabrycznie takiej nie mieliśmy. Dopiero nam ją zrobili na przeglądzie pierwszym, jak zgłosiliśmy usterkę, że nam tu trochę przecieka. I chyba od tej pory Niewiadów zaczął instalować takie z tym kołnierzem. Coś tu się zmieniło?
Paski? Obydwa są?
Paski z metalowymi sprzączkami, kiedyś były z plastikowymi. A poza tym w bakiście chyba po staremu.
Nie, jednak Ewa coś wypatrzyła. Tu są dwa nity, a tu jest takie wzmocnienie zrobione. To jest na te pałąki, żeby, bo jak jest plastik sam, jak mocno pociągniesz, to to może się łamać, wyrwać, a teraz jest wzmocnienie i już to się nie urwie. Z tej strony jest już wersja bez kołpaków. <laughs> Co się zmieniło? Na pewno się zmienił kolor okna. Nie wiem, czy to zamierzona zmiana. Ono jest... Widać, co jest w łazience. Trochę, trochę dziwnie. U nas jest takie mleczne, nieprzezroczyste.
Ja nie widzę.
Nie widzi?
Nie. Co ty widzisz?
A nie, czarno jest. Może jak się tam drzwi otworzy, to widać. No i zobaczcie, wlew wody jest tutaj, tak wysoko. U nas jest tam, bo zbiornik wody jest pod fotelem przed nim, a tu jest tu. Zaraz się dowiemy, dlaczego jest tu. Tutaj toaleta. Nie ma tych pasów, no oczywiście oklejenie jest inne, bo w tej naszej jest ten czarny pas, a od chyba roku czy dwóch Niewiadów już robi te takie szaromorskie fale. Ostatnio z Ewą się sprzeczałem, czy to jest cross, czy n-cross, bo myślałem, że tu jest sama nazwa cross. W zasadzie nie wiem, czemu to N dodają. Po co N?
I się założyliśmy, prawda?
Jak to jest Niewiadów cross.
Wisisz mi fryty. Idziemy zaraz na strefę gastro.
Ale dopiero śniadanie jadłaś.
Głodna.
Idziemy do środka. Został dodany taki szarpak, albo klameczka, albo uchwyt. U nas tego nie ma, jest sama ta klamka tojtojowa. Dioda LEDowa jest taka sama, tu jest takie samo wszystko. I wchodzimy do środka. Tylko to jest wersja czteroosobowa, więc tyłu nie będziemy za bardzo porównywali. Możemy wam pokazać po prostu, jak to wygląda. Tu są takie zasłonki. Może coś się słabo zamyka.
Wiesz co? My mamy tutaj wyciętą uszczelkę.
Tak, bo ja ją wyciąłem, bo też się słabo zamykało.
To ty wyciął.
Tak, no dobra. Nieważne. Z tyłu jest łóżko piętrowe, tylko zastanawia mnie, czemu takie długie te zasłonki są, nie? Zobacz. A, dobra, wiem czemu. Bo to powinno być na zewnątrz. I są takie długie, żeby tu zasłoniło. Okej.
Są dwie długie zasłonki. No i po lampce, takiej lodówce. I tu chyba jest jeszcze gdzieś ładowarka. Albo nie ma, albo jest. Jest tutaj na dole ładowarka USB. Jak telefon pada od grania, bo za oknem pada deszcz na Półwyspie Helskim od kilku dni, to może sobie podładować. No i zobaczcie, tu mamy największą zmianę, bo to jest ta wersja nowa z nową elektryką. Pojawił się taki panel dotykowy, na którym mamy wszystkie najważniejsze informacje. Tu mamy temperaturę na zewnątrz, 11 stopni. Przypomnę, że jest połowa maja, wiosna. A my w czapkach, w kurtkach. W środku jest 15 stopni. Tu jest poziom akumulatora tego w przyczepie. A tu jest poziom wody. No wody teraz nie ma. A tu jak kliknę, to tu się nie dzieje. Tu mamy informację o podłączeniu zasilania zewnętrznego. A tu, nie wiem, to jest jakaś dioda, połączenie dwóch akumulatorów. Może jakiś znaczek, że się ładuje z auta. Trochę tu poklikamy. O! Tym się wyłącza całą przyczepę, wszystko zgasło. Czyli już jest na przekaźniku odcięcie. Włączamy. Włączamy. Odpaliło się. No i jedziemy po kolei. Poziom akumulatora 13,8 V, 10, 0,0 amperów. A ciekawe, czy tu się, jak kliknę, coś pojawi. Pewnie nie, bo w tej chwili korzystamy z zasilania 230 V, ale podejrzewam, że jak jesteśmy odłączeni na dziko, to tu nam się pojawi zużycie. Tu mamy poziom wody. <clears throat> Nie ma wody. O, tu jest, słyszę, przekaźnik, uruchomienie pompy wody, żeby nie była cały czas włączona. Tutaj mamy oświetlenie. To świeci się? Świeci. Kliknę, gaśnie. Oświetlenie na zewnątrz. A tu mamy podświetlenie, poziom podświetlenia tego panela. Programowanie. Może nie będę w to wchodził, bo zaraz coś poprzestawiam. Dobra, reset zrobimy. No i tak wygląda panel. Już nie trzeba mieć pstryczków porozmieszczanych po całej przyczepie.
Tylko sterujemy wszystko z tego miejsca.
I tutaj są te.
Tak, są dotykowe przyciski i jak dłużej przytrzymamy, to rozjaśniamy, a drugi raz ściemniamy. Można sobie zrobić na wieczór takie minimalne podświetlenie. Coś tu mi pikło. O co ci chodzi? Pewnie się odpalał. I tu jest gniazdko.
Zobacz.
Tu jest gniazdko. U nas fabrycznie w kuchni gniazdka nie było.
Pstryczek elektryczek,
O. Tu działa. Grzejemy się. O ogrzewaniu zaraz będzie, bo jest tu inne ciekawe. Kuchnia dwupalnikowa Dometic, tak jak u nas, tylko że tu jest z tą dodatkową funkcją, ale zmieniła się lodówka. Nie ma już tej absorpcyjnej trzyfunkcyjnej. Teraz jest kompresorowa na 12 i 230 V. I taka ciekawostka, tu jest taki całkiem spory zamrażalnik,
które można wyciągnąć.
który można wyjąć i nam się wtedy powiększy lodówka. Ona ma taki panel sterujący. Tutaj są ustawienia temperatury, mocy i tak dalej, i tak dalej. A co tu jest? Tu nic nie ma. Schowek na patelnię. Jeszcze taka zmiana jest, że u nas ten blat jest o wiele dłuższy. I ja zauważyłem, że konstrukcyjnie trochę jest to źle zrobione, bo nasza lodówka w instrukcji ma napisane, żeby efektywnie działać, musi mieć odstęp od ściany 2 cm, a u nas jest, nie wiem, z 15, z 15, więc no powinna być trochę, ten blat powinien być trochę węższy, no ale dzięki temu, jak my coś robimy, to tu mamy jeszcze trochę miejsca, że tu nawet się taka mała deska zmieści i coś można robić, mimo że oba te sprzęty są otworzone. Dalej idąc, zlew, to jest chyba też Dometic, tak jak u nas, tylko bateria już jest od dłuższego czasu umieszczana tu w tym miejscu, a nie tu. Dzięki temu nie ma problemu z zamykaniem tej szybki. Szybka też jest barwiona, u nas jest przezroczysta. No i ten kran, u nas jest tak, że kran trzeba skrajnie przekręcić w jedną stronę i tak ledwo co się mija z tą szybą. A to już problem jest rozwiązany, jest też bateria niższa, więc się tak nie chlapie na boki. To akurat zmiana jest bardzo spoko. Kolejną zmianą jest zrobienie szuflady, bo w naszej wersji jest tylko jedna szafka otwierana w ten sposób, a tutaj jest szuflada zamykana, a szafka jest poniżej.
A szafka podobna tam z tyłu, tak jak u nas nieład kablowo-wężykowy.
Ciemność.
Ciemność. Także tutaj ta szafka jest podobna, no ale fajnie jest, bo jest szuflada. W górnych szafkach co się zmieniło? To się zmieniło. Teraz są takie uchwyty. U nas są takie gały. To jest chyba wygodniejsze do złapania niż taka gała. Na pewno wygodniej się zamyka,
Ale walą.
bo walą jak w Weinsbergu.
No.
Ale to wystarczy pewnie dać takie, wiesz, gumowe naklejki, nie? I wtedy w te naklejki. Mogliby to już fabrycznie dodawać. Albo taką uszczelkę tutaj. Szafki mają inne zawiasy. U nas były fabrycznie takie, że się szafka otwierała o tak. I tak kiedyś miały niewiadówki. No już od jakiegoś czasu to poprawiono i się normalnie otwierają na pełną szerokość. Co dopatrzyłaś?
A co tam jest?
Gdzie?
Weź.
To?
No.
Uuu. To wygląda jak jakiś gips. Może gładzie kładli.
Szpachla.
Szpachla jakaś. Nie wiem czemu. Dziwne. Idziemy dalej, idziemy dalej. Okna są inne, przynajmniej ta obwolutka. Są heki chyba 40. U nas jest taka bardziej kwadratowa, a tu jest już taka wyprofilowana, że ciężej się w głowę machnąć. W ogóle z tą przyczepą jest tak śmiesznie, że producent podaje tu 1,85 m, ale ja dotykam tu głową, a na przykład tu nie dotykam, nie? Tu już mam, palec mi przechodzi, bo ta przyczepa jest w kształcie trochę takiego klina. Zobaczcie na tą szafkę. Tu jest tyle, a tu im dalej, tym ta przestrzeń się zmniejsza, bo dach nie jest prosto, tylko jest lekko pochyły. Czemu? Nie wiem. Jest bardziej aero może. I tak wiesz, jak spoiler dociska tą przyczepę, żeby nie odleciała jak się jedzie.
Jak chcesz mieć prostą, to se lazura kupujesz.
<laughs> Kolejna zmiana, którą zauważyliśmy, a tu trochę już w tej przyczepie spędziliśmy, to jest, tutaj są inne ładowarki USB. U nas są dwa gniazda typu USB-A, jedno 2 ampery, drugie 1 amper, a tu jest USB-C, dzięki czemu to już jest ten lepszy model, chyba QC3, czyli ten fast charge może być, tak zwane szybkie ładowanie do nowszych telefonów. W ogóle takie gniazdko chciałem u nas wymienić, Tylko zobaczyłem cenę, to chyba prawie 200 kosztuje takie jedno, nie? Więc kupiłem u Chińczyków okrągłe. <laughs> Blaty są od jakiegoś czasu w takim pseudomarmurach.
I chyba są z marmuru, bo jest strasznie ciężki.
Pokaż. Nie, chyba taki jak u nas.
Wydaje mi się, że nasz jest jakiś lżejszy.
Podobny. Tutaj za dużo chyba się nie zmieniło. Ale
I tutaj jest taka półka. U nas tego nie ma.
tak, jest zabudowa. U nas jest tylko półka. A tu jest takie pudełko zrobione. Idziemy dalej. Kurde, tyle zmian, nie spodziewałem się. Tutaj jest dołożona listwa, bo problem duży niewiadówek był taki, że te zasłonki, markizy, tak?
Rolety bardziej.
Rolety były przykręcane do tej styrodurowej płyty, a to jest, wiecie, taki cienkie tworzywo, a potem jest taki twardy styropian, więc to z czasem jak to latało na wybojach, to się trochę luzowało, więc trzeba było stosować jakieś wklejane śruby. A teraz są takie listwy wklejone i to jest przyklejone do tych listew, więc nie powinno już być takiego efektu. Czy co?
LEDowa listwa.
No mamy.
Taką ledową? Jak tu?
Znaczy mamy taką mleczną, a tu jest taka przezroczysta.
No bo my mamy bez ściemniania.
Tak. A tu jest kolejny dotykowy.
Wiesz co, chyba się wyłączył.
A, okej. Weź włącz. 12V musi się świecić po prawej. Świeci się?
Nie, bo w ogóle nie działa.
Jak nie działa?
Wciskam power, ale nie działa.
O. Może nas od prądu odłączyli. Awaria, zepsuło się.
Mhm.
To nie my. To nie my. No dobra, nie ma prądu, może prąd wyłączyli na tym, a tu akumulatora nie ma, nie będziemy wnikali. Ej, to nie pokażemy ogrzewania. Bo tu jest ogrzewanie nadmuchowe. No, nie działa. Przed chwilą włączaliśmy. Ustawia się temperaturę zadaną i jak w Webasto on sobie tu mierzy temperaturę i dmucha, dostosowuje temperaturę grzania, żeby była stabilna temperatura. Coś tu jeszcze się zmieniło. Zaraz popatrzymy dalej. A i wyloty są trzy. Tu jest jeden wylot. Drugi jest wylot, tu gdzieś był przy wejściu. A trzeci jest w toalecie. Zaraz dojdziemy do toalety, to wam pokażemy. Szafa.
Z wycięciem na listwę i nie trafili.
No prawie trafili. Dziwne to jest. A, bo tu komin był od pieca, a tu komin jest pewnie gdzieś na dół puszczony, więc nie ma tego, tylko tutaj jest rura od ogrzewania puszczona do łazienki.
No właśnie.
Tutaj jakieś takie motywy. No i na górze drążek i półka jedna. Jest jeszcze szafka, przez to, że trumy nie ma tego pieca dużego, to jest jeszcze tu na dole szafka. Zaraz pod kanapę jeszcze zajrzymy. Ale przeszperamy. Robimy inspekcję pod kanapami. Tu jest ogrzewanie wody ciepłej z puszką 230, a tu jest to ogrzewanie gazowe nadmuchowe zainstalowane.
I brak zbiornika wody.
I brak zbiornika wody. Gdzie jest woda? I szersze te listwy zrobili, bo u nas są te pojedyncze, tylko niskie i to się ledwo mieszczą przewody w nich i ja już jak puszczam to tutaj pod tymi listwami, bo się nie mieszczą, a teraz już widzę takie szerokie podwójne dali i fajnie, bo się wszystko mieści. Podpórki na materace też są z płyt pełnych, u nas są takie żeberka, ale widzę, że tutaj nie ma tej poprzeczki. U nas też nie było, przez co, zobaczcie, ta płyta odchodzi i u nas też tak odchodziło. Ja zrobiłem po prostu sam tutaj taki słupek z deski i to dokręciłem, żeby to jakoś stabilniej stało.
A tu?
Panie majster, panie inspektorze, pani inspektor, zaglądamy do elektryki.
A tu coś?
O, ścianka działowa. Co my tu mamy? No teraz to nie za wiele zobaczymy. A tu jest akumulator? Jest wsadzony. To dziwne, że to nie działa. Tu jest ta kratka wentylacyjna. Bezpiecznik. Tu jest jakaś skrzynka z tymi, z bezpiecznikami. Włączę może światełko, bo to może kogoś interesować. Battery charger, czyli ładowarka jest Nordel Electronica, made in Italy. Bezpieczniki, pewnie te przekaźniki do tych wszystkich obwodów. A tutaj jakieś kabelki takie.
I skrzynka z bezpiecznikami.
Trzymasz?
Trzymam. No i jest fajnie, że jest tu ścianka działowa, więc nam tam rzeczy, które tu wsadzimy, nie lecą w tą elektrykę. No dobra, a tutaj to jeszcze się zmieniło. My tej płyty nie mamy. Nie mamy wieszaczków fabrycznie. Ja dorobiłem tu 3 wieszaczki, ale bez tej płyty. Idziemy do łazienki sprawdzać, co się zmieniło. Faktycznie ta szyba jest totalnie czarna. A tu nie włączę tego, bo nie wiadomo czemu, ale nie ma tego prądu, więc włączymy lampkę. Szafka. U nas nie ma szafki, nie było. Z półką jedną, więc tutaj wszystkie gadżety można schować. Umywalka niestety jest cały czas ta sama, której nie używamy, bo to jest, mówiąc wprost, badziewie, bo tu jak wleci woda i zamykacie, to ona tu wyskakuje, nie? Więc trzeba tak bardzo powoli ją zamykać. Tylko coś tu zrobili, że to się nie... Zobacz. U nas się mieści ta umywalka, tu się nie mieści. Trzeba jakoś... Tak. I tak. <laughs>
Te i my mamy tak dookoła, te...
Mamy.
Tak?
Mamy dookoła, to też tak mamy.
O.
Tu mamy wentylację. Okno mamy białe. Tu poza tym jest to samo, toaleta taka sama. Zobaczmy, co tu się skrywa. No i tu się skrywa, zobaczcie, zbiornik na wodę. Żeby tam przodu nie dociążać, nie zajmować miejsca w tych bakistach, to zbiornik umieszczono tu w tym miejscu. I widzę, że doszły takie rzepki, które trzymają tą półkę, dzięki czemu ona nie lata. A to dobre jest, muszę to spapugować. No i tutaj wylot ciepłego powietrza, więc łazienkę też mamy ogrzewaną. U nas się nie ogrzewa, więc sobie ogrzewamy po prostu otwierając drzwi, a drzwi też się inaczej otwierają, bo w starych N-Crossach się w tą stronę otwierały, a teraz się otwierają w tą. Kurczę, jaka fajna pogoda. Może tu zostaniemy, poczekamy.
Kropka markera. Znalazłam.
Gdzie? Jest! W każdej przyczepie Niewiadowa musi być marker.
Ręczna robota.
Jeżeli nie ma markera, to znaczy, że to jest podróba, że to nie jest niewiadów.
<laughs> Dokładnie.
Myślę, że bardzo dużo niewiadów zmienił przez te 2-3 lata, odkąd my kupiliśmy przyczepę. Trochę żałujemy, że no, nie załapaliśmy się już na tak fajną wersję. Także jeżeli Was temat niewiadówek interesuje, to zobaczcie tutaj film o najnowszym koncepcie N-Starze. Zostawcie suba, łapkę i trzymajcie się. Do zobaczenia.
Hej!